Witajcie moi drodzy. Witam Was w ten sobotni poranek. Dla mnie jest teraz poranek. Pewnie jak się film doda, będzie, będzie i popołudnie albo przedpołudnie. Zobaczymy. Niczego nie planuję. Dzisiaj typowo jesienna propozycja ze stajni, która ostatnio, ostatnio bardzo mocno namieszała mi w głowie, odkąd zacząłem używać Officiny Artigiany, odkąd zacząłem używać V. Ostatnio, pamiętacie, na filmie uży-, używałem Stupefacente, a mowa o mydlarni Tcheon Fung Sing. I dzisiaj myślę jest taka, jest taka okazja, ponieważ mamy jesień w pełni, propozycja typowo jesienna, na jesienne, powiedzmy golenia, która w mojej ocenie nadaje się idealnie. Ja dopiję yerbkę. Oczywiście Pajarito u mnie w Matero, także na jesień ono daje fajnego Pajarito, daje bardzo dobrego kopa pobudzającego na wszystkie spadki ciśnienia. Idealna. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj przed nami Tcheon Fung Sing, mydlarnia bardzo dobrze znana już, już mam nadzieję Wam z Turynu. Zobaczcie, dzisiaj edycja NASA, w skrócie New Age Shaving Action. E, T F S, czyli Tcheon Fung Sing. Widzimy w tle czerwoną planetę, czyli Mars, a po włosku Marte. Także tak to, tak wygląda etykieta tego, tego mydełka. Tygiel plastikowy. Tutaj widzimy, widzimy skład, ale ja oczywiście zrobię to po mojemu, czyli pod filmem zamieszczę skład, byście sobie mogli przeczytać. I na, pamiętacie, na, na, na wstępie filmu mówiłem, że, że jest to idealna propozycja na jesień. Tak, według mnie jeden z ciekawszych zapachów właśnie w takim jesiennym, fajnym, otulającym, waniliowym klimacie. Napar-, naprawdę bardzo przyjemny, lekko kwiatowy. On tutaj naprawdę fajny, fajna propozycja na jesień, na takie zimniejsze dni, jak już jest teraz, czyli tam około dziesięciu stopni. Także zobaczcie, tak prezentuje się mydełko. Jest ono w takiej konsystencji jak Stupefacente, yy, bardzo miękkie, wręcz plastelinowe, dające się bez problemu przełożyć do, yy, do tygielka, co również uczyniłem. Przełożyłem, że tak powiem, to jedno drapnięcie łyżeczką do, do miski i przegniotłem kciukiem. I w składzie również bardzo ciekawe Ciekawe składniki, a konkretnie mamy tutaj, yy, tak jak pamiętacie, ostatnio Stupefacente łączyło olejek kokosowy z olejkiem z, yy, z maryśki, czyli z konopi indyjskich. Tak tutaj dzisiaj mamy również, to jest też mydełko na bazie oleju kokosowego, yy, konopi indyjskich i dodatkowo kalaminy, która, pamiętacie, była użyta właśnie w mydełce V, jak Vendetta. Także dzisiaj ode mnie taka fajna propozycja. Czym się dzisiaj będę golił? Dzisiaj taki mój jesienny zestaw, bardzo fajny, czyli klasyka firmy Yaqi, Sagrada Familia. Zobaczcie, dwadzieścia cztery milimetry z, właś-, z włosiem Tuxedo. Maszyna, którą dzisiaj wybrałem, taka dla mnie jedna z, z przyjemniejszych, jeśli chodzi o wrażenia goleniowe. Niedroga, również można powiedzieć taka budżetowa troszeczkę, no bo koszt takiej maszynki za sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych to naprawdę w porównaniu to, co otrzymujemy, otrzymujemy naprawdę fajną, fajną maszynę, która zapewni nam długie lata golenia. I po goleniu propozycja na jesień prosto ze Stanów Zjednoczonych. Tak udało mi się w końcu ją dostać. Aqua Velva Musk. Pamiętam, szukałem jej, czekałem na dostawę na Allegro ładnych kilka miesięcy, zanim przyjechała. Yy, trafiłem, użytkownik nazywa się American Drugstore i nieraz robię tam zakupy, gdy kupuję sobie ym, Irish Spring, to, to mydełko do mycia na bazie tallow. I tutaj również postanowiłem, jak tylko pojawiło się na, na ich, w ich ofercie na Allegro, postanowiłem sobie zakupić i nie pożałowałem. Naprawdę potęga zapachu, wszystko Astra zielona w King C. Gillette, mydełko przegrzmocone, więc pozwólcie mi tylko, że przekażę Wam to, co mydlarnia Tcheon Fung Sing ma nam do przekazania. Czyli tak. Tcheon Fung Sing NASA Marte, mydło do golenia sto dwadzieścia pięć mililitrów, wykonany w innowacyjnej formuzie, formule na bazie konopi i kalaminy, naturalnej glinki dającej fantastyczny efekt liftingu. Oczyszcza, chroni i nawilża skórę, pomagając ostrzom przesuwać się, aby uniknąć potencjalnych skaleczeń. Zapobiega podrażnieniom. Jego zapach oparty na naturalnych pro-, y, produktach zaskoczy Cię. Kwiatowo-słodki aromat z akcentami bursztynu i wanilii, z sercem róży, jaśminu, gardenii i orchidei, który będzie Ci towarzyszył przez cały dzień. A na temat Aqua Velva Musk tej z, z, ze Stanów Zjednoczonych. Jest to i nic innego jak piżmo, bo musk równa się piżmo po naszemu. I oni na odwrocie opakowania po prostu nic innego. Seksowny, męski, potężny, długotrwały zapach Aqua Velva Musk ma zarówno dobroczynne działanie yy, skóry po goleniu, jak i magnetyczny zapach wody kolońskiej. Także jest tutaj to również zaznaczone, że jest to woda po goleniu, ale jak woda kolońska. No cóż, nie pozostaje mi nic jak tylko zwilżyć twarz. Pędzel oczywiście, pozwólcie, że już niech sobie w kubku moim poznańskim, niech sobie tutaj naciągnie wody, że tak powiem. Także tutaj dzisiaj przed nami kolejna ewolucja mydlarskich podbojów z Tcheon Fung Sing. Powiem Wam, że naprawdę im bardziej zagłębiam się w tą markę, tym bardziej, tym bardziej chcę się tego używać, bo produkty naprawdę wybitne, fajne, z pomysłem, takie, takie jak lubię, bardzo mi się podobają. A przede wszystkim bardzo uniwersalne, bym powiedział, bo nawet jeśli nie uda Wam się dostać, zobaczcie, pędzelek już zwilżony, nawet gdy nie uda Wam się dostać aftershave'a, bez problemu oni robią takie kompozycje zapachowe, że możemy sobie dobrać pod, pod każde mydełko ich aftershave'a. Dobrze, yy, ja sobie tutaj wszystko uszykuję jak należy. I już schodzimy na dół i kręcimy pianę. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że weekend spędzacie rodzinnie, w dobrym, dobrej atmosferze. U mnie również wszystko w jak najlepszym porządku. Widzicie, piana się kręci, więc myślę, że tutaj weekend już będzie, będzie udany. Początkowo to mydełko, pamiętam, gdy goliłem się, nie, nie, używając go pierwsze, pierwsze golenia, pamiętam, gdy zacząłem wyrabiać piany, byłem troszeczkę zdziwiony, ponieważ ta piana była z tych trzy kropelki i w pędzel. Ta piana wydawała się taka Taka sucha, taka jakby jej czegoś brakowało, powiem Wam szczerze. Używałem tego mydełka, używałem, aż znalazłem złoty środek, a była to przede wszystkim ciepła, może nie gorąca, ale naprawdę ciepła woda. Te mydła zauważyłem i te olejki, które są użyte tutaj do, do produkcji tych, tych mydeł, naprawdę one, powiem szczerze, uwielbiają, gdy, gdy dostają ciepłą, a nawet gorącą wodę, o, bym powiedział. Taką z pokroju, że możemy zanurzyć palec, ale nas nie oparzy. Ja mam naprawdę letnią wodę tutaj. Tutaj nic się nie dzieje. Ja używam przeważnie takiej, takiej letniej wody o temperaturze powiedzmy czterdzieści pięć stopni, tak? pięćdziesiąt stopni. Ja sobie tam jestem w stanie to, będąc powiedzmy maniakiem golenia na moim czajniku do yerby, poustawiać i nie ma najmniejszego problemu, by sprawdzić to mydełko. Naprawdę w różnych temperaturach je sprawdzałem i najlepsze efekty były właśnie osiągane w jakości piany, w konsystencji tej piany poprzez ciepłą wodę. Te wszystkie, mam wrażenie, te wszystkie olejki, te wszystkie użyte dobrocia do produkcji tego mydła yy, się aktywowały wtedy. I, i to mydełko naprawdę daje, daje wtedy fajne efekty, daje ciągnącą pianę. Jak widzicie, bez najmniejszych problemów. I tak jak za każdym razem ta mydlarnia, zauważyłem, ona, ona produkuje takie mydła, w których, jak widzicie, trzeba dawkować wodę delikatnie. I gdy ta woda jest dodawana stopniowo, ta piana się po prostu buduje. A dodatkowo mamy taki fajny, powiedzmy, klimat Marsa, <laughs> ale nie batona Marsa, tylko Marsa, czyli czerwonej planety, planety facetów, bo jak wiadomo, faceci są z Marsa, podobno. <laughs> I co chciałbym jeszcze powiedzieć? Ogólnie zapach bardzo fajny, bardzo słodki, bardzo taki, taki jesienny, otulający. On naprawdę tutaj, powiedziałbym, że to jest propozycja zapachowa dla wszystkich takich miłośników naszej naszego Warsa na przykład, tutaj y, mm, wszystkich, wszystkich tych, którzy na przykład polubili, polubili się z czerwoną czellą, którzy polubili się na przykład z zapachem czerwonego Proraso, to to są takie, takie klimaty. I zobaczcie, piana elegancka. Także tutaj myślę, że jeszcze dam trochę wody i tak naprawdę, więc dosłownie odrobina i, i tutaj myślę będzie, będzie finał, jeśli chodzi o wyrabianie piany. I tak jak za każdym razem powtarzam, te mydła lubią być wyrabiane troszeczkę dłużej. Nie wyrabiajmy tego nonszalancko, na szybko. Spotkałem się też z opiniami użytkowników tych mydeł na zagranicznych forach, którzy nie byli do końca zadowoleni z, z efektu, jaki, jaki dają te produkty. Tym niemniej moje zdziwienie, ponieważ ja nigdy z tymi, z tymi mydłami nie miałem problemu. Zobaczcie, ta piana jest naprawdę bardzo dobra i myślę, że to jest to, do czego dążymy. Tutaj Sagrada Familia naprawdę wyrabia tą pianę jak szalona. Już. Pianę mamy, mamy ukręconą, gotową. Ja już wracam do góry, do Was z powrotem. I słuchajcie, zwilżę jeszcze raz twarz. Zobaczcie, tak prezentuje się piana z tego mydła.
Oprócz tego mydełka widziałem w ich ofercie jest też wersja, jeśli się nie mylę, Saturno, czyli taka wersja z Saturna, więc również dająca pewnie dużo frajdy z golenia. Ja posiadam wersję z Marsa. <laughs> I cóż, King C. Gillette, zielona Astra. Zobaczcie. Do tego ten lekki, słodki zapach. Tak samo jak w przypadku mydełka, pamiętacie, Stupefacente, czyli niesamowitego. Dzięki właśnie tej ciepłej wodzie te olejki się aktywowały na twarzy. Bardzo fajny poślizg. Nie czu-, nie czuję żadnego ściągnięcia skóry lub szczypania, więc jest naprawdę Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne mydełko, a nie drogie, bo z tego co pamiętam, to mydełko kosztowało, kosztuje około czterdziestu złotych czy pięćdziesięciu złotych, więc nie jest to żaden wygórowany koszt, jeśli chodzi o, o zakupy takiego produktu, a, a spokojnie na cały sezon jesienno-zimowo, a nawet wiosenny nam, gdy będziemy się tylko tego mydełka używać, starczy naprawdę na długo, bo ja użyłem dosłownie wielkości, jakbym wielkości nasiona. Oczywiście wydrapałem mniej więcej wielkość nasiona migdału. O, taki, tak mniej więcej zawsze staram się wydrapać. Oczywiście najstarszą znaną ludzkości miarą, czyli na oko. Nigdy tam nie wybieram mydełka, wiecie, co do grama. Dobrze, przejście numer dwa. Już zimna woda. Bardzo, powiem szczerze, bardzo przyjemne golenie.
Takie jesienne, że tak powiem, w kolorze liścia klonowego, bo takim, takim jest, tak też fajnie, przyjemnie, lekko waniliowo pachnie, także ja lubię, lubię takie klimaty, choć bardziej kręcą mnie klimaty, powiedzmy, drzewne, takie, takie ciężkie. Tutaj mamy troszeczkę tej, tej paczuli. Ekstra. Wszystko jak w najlepszym porządku. Dobrze, także tutaj Made in U S A, Aqua Velva Musk Aftershave Cologne, czyli widzimy leczy i nawilża. To, co Wam czytałem przed, przed chwilką, sexy, masculine, powerful. Także tutaj taki jest, mam nadzieję, że będzie dobrze, dobrze widać. Taki jest jej skład. Wyprodukowano w Nowym Jorku, z tego co widzę, White Plains w Nowym Jorku. Taki jest tam tego skład. I cóż, butelka kiedyś była, kiedyś była ze szkła, dzisiaj jest produkowana na masową skalę, widzimy od stu lat. Przeszli na butelki plastikowe. Bardzo przyjemny, piżmowy zapach, powiedziałbym, przy delikatnie właśnie, jakbym określił tego zapach. Wiecie co? Jeśli chciałbym, żeby nowe wydanie Warsa pachniało czymś naprawdę fajnym, to chciałbym, żeby tym pachniał nowy Wars i to by było naprawdę super sprawa. Powiedziałbym, jest bardziej wyrafinowany zapach. Zobaczcie, dosyć duża kryza, więc trzeba uważać tutaj z dawkowaniem. Powiedziałbym zapach, połączenie naszego Warsa w wersji Classic troszkę z czerwonym Proraso, takim słodkim, sandałowym tłem. Bardzo przyjemne, fajne ta woda. Słuchajcie, ona się natychmiast wchłania, nie pozostawia praktycznie żadnego filmu na skórze. Delikatnie jeszcze się skóra klei, ale jeszcze kilka kropel sobie przy sobocie mogę sobie dać.
I tak, choć jest to dosyć tania woda, to naprawdę pachnie długo. Musicie się przygotować na, na to, że pół dnia Aqua Velvę będziecie czuć na swojej skórze, bo naprawdę zapach jest, jest mocny. Zapach jest mocny, naprawdę bardzo intensywny. I cóż, takie golenie dzisiaj, powiedzmy z jednej strony ze Stanów Zjednoczonych, drugie z Włoszech, ale z Marsa. <laughs> Więc cóż mogę powiedzieć? Mogę po prostu Wam to naprawdę polecić. Bardzo fajny, ciekawy, jesienny zestaw w kolorze liścia klonowego. Super zapachy. A jak z osadem? Osad jest, zobaczcie. Osadu troszeczkę jest, nawet powiedziałbym dosyć sporo, więc będzie co czyścić. I cóż, tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Widzimy się oczywiście w kolejnych goleniach. Życzę Wam przyjemnego weekendu, rodzinnie spędzonego. Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnym goleniu. Dziękuję za uwagę. Cześć.